Co nowego w social mediach w 2020 roku? Witam Was w kolejnym odcinku po przerwie. Będziemy się dobrze bawić z social mediami w tym 2020 roku. Jeżeli jesteście ciekawi, co dla nas szykują wielcy gracze oraz jakie informacje można wykorzystać dla własnych profili, to zapraszam do kolejnego odcinka. Snapchat wprowadzi Snapchat TV. Jak na razie potencjał Snapchata nie był w pełni wykorzystywany. Miliony dzieciaków wrzucają tam swoje story, awatary, wiadomości, które znikają po sekundach po obejrzeniu. I co dalej? Bezwzględny Facebook i Instagram ukradły ten genialny pomysł na stories. Okazało się, że w końcu zaczęto dostrzegać potencjał Bitmoji. W zeszłym roku wprowadzano bitmoji Party, gdzie można było grać podczas rozmowy na Snapchacie ze swoimi przyjaciółmi czy losowymi ludźmi ze Snapchata. Teraz w planach jest umożliwienie robienia historii z tymi awatarami, co w efekcie końcowym ma stworzyć serial. Miejcie się na baczności i przygotujcie swoje Bitmoji. Instagram chce konkurować z TikTokiem. O TikToku było już powiedziane wystarczająco dużo na tym kanale. Można tylko dodać, że ludzie są zmęczeni tą sztucznością i przepychem na Instagramie i odbijają do innej platformy, która jest szybka, ekscytująca, śmieszna i głupia. Wszystko, czego tygryski lubią najbardziej. Instagram widzi rosnącą popularność TikToka i chce wprowadzić coś własnego, co mogłoby stanowić konkurencję, czy po prostu zatrzymać ludzi na platformie trochę dłużej. Śmieszne, nie? A wydawał się być nie do zniszczenia. Zobaczymy, kto wygra tę walkę, a wy przygotujcie popcorn. Co więcej, Instagram chce troszkę posortować konta, które śledzimy. Powrzucać je do różnych takich kategorii jak moda, osoby, nauka, komiksy, podróże, motywacja i tak dalej. W ten sposób Instagram myśli, że zwiększy się szansa, że rzeczywiście wchodząc na tą platformę, content, który nam jest prezentowany, będzie rzeczywiście przez nas konsumowany, a nie będziemy myśleć, aha, kolejna rzecz, która mnie nie interesuje, wywalę to, nie? Fun fact, Instagram usunął kartę śledzeni, gdzie można było podglądać aktywność osób, które followujemy. Czemu? Dziewczyna do ciebie nie odpisuje, a przy okazji zafollowowała 3 celebrytów i wrzuciła 4 zdjęcia oraz skomentowała 15 osobom. Wcześniej mogłeś to zobaczyć, a teraz niestety nie. Ale przynajmniej może spokojna głowa. Milion nowych filtrów na Instagramie. Instagram stara się nas zatrzymać ile się da, więc wprowadzając nowe filtry i efekty wie, że zamiast pamiętać o tym, by zapłacić za gaz czy czynsz, będziemy bardziej podekscytowani wypróbowaniem wszystkich filtrów, które mamy tam dostępne. Niektóre naprawdę są kreatywne, a większość jest tak naprawdę produkowana przez samych użytkowników Instagrama, co jest akurat, no, wprowadza też pewną kreatywność do tej platformy, a nie tylko korzystanie z rzeczy, które są nam podane na tacy. Sprawdzaliście już te filtry? Instagram podobno dodał tryb nocny do najnowszych wersji na iOS-a i Androida. Akurat to uważam za genialny pomysł, bo biały feed jest bardzo charakterystyczny dla Instagrama, ale jeżeli już Messenger czy YouTube wprowadzili coś takiego, to szkoda, żeby psuć nasze oczy troszkę już tym białym feedem, nie? Okej, przejdźmy do Facebooka. Facebook rozwija nową opcję muzyczną doklejaną do postów. Z opcji może już korzystać ponad 30 krajów na całym świecie. Co więcej, Facebook po miesiącach prób, później dogadywaniu się z różnymi serwisami wiadomości, wprowadził Facebook News, co ma być odpowiedzią na różne fake newsy i oskarżanie Facebooka o stronniczość oraz wiarygodnym źródłem informacji o tym, co się dzieje na świecie. Czy naprawdę będzie wiarygodny, czy stronniczy, o co był wcześniej oskarżany? Miejmy oczy szeroko otwarte i dowiedzmy się sami, klikając na zakładkę z gazetą. Macie już? Okej, czas na wisienkę na torcie w dzisiejszym wideo. LinkedIn i TikTok jako gwiazdeczki 2019 i może nawet 2020 roku. TikTok, już omawiany wcześniej, dalej kontynuuje falę wzrostową użytkowników na całym świecie. Jak przewidywałem w zeszłym roku, weszły już tam reklamy, więc teraz dopiero zaczyna się zabawa w nową platformę social mediową. Influencerów już jest tam odgrom, więc zawsze znajdzie się jakaś piękna twarzyczka, który zacznie reklamować ciemny napój gazowany, który jest słodki, czy jakieś inne gówno żarcie. Jakby tego było mało, LinkedIn przeżywa swoją drugą młodość. Z platformy korzysta już 260 milionów użytkowników na całym świecie i 3,5 miliona użytkowników w Polsce, a te numery cały czas rosną. Ciągły ruch organiczny jest dalej widoczny, co może poprawić Twoje wyniki, jeżeli rzeczywiście masz coś ciekawego do powiedzenia. Szczególnie jeżeli Twoje posty wywołują jakieś reakcje, burze w dyskusjach, czy po prostu są długo czytane, czy oglądane. Możesz liczyć na ten ruch organiczny i że LinkedIn będzie wypromowywał Twoje posty. Dzięki Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało i uważacie, że te informacje są wartościowe, bardzo Was namawiam do tego, żeby zalajkować te wideo. Dzięki Wam jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się mroźno. A, czyli... O ja, o ja, o ja, biegnij!